Siema.
Cześć.
Dzisiaj jesteśmy nad jeziorem <clears throat> w miejscowości Rywałd, to jest jezioro Szpęgawsk Południowy. Nastawiamy się dzisiaj z gruntowkami na karasia. Zostajemy dzisiaj na noc. Do jutra, tam cały ranek, jeszcze może popołudnie trochę. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Znowu trochę wieje, tak jak ostatnim razem jak byliśmy i można słabo być słychać. Ale no, myślę, że jakoś sobie poradzimy, nie? <clears throat> My się teraz będziemy rozkładać, dopiero przyjechaliśmy. Nasze mobilki. No i będziemy walczyć. Tak. Dzisiaj będziemy robić dwie różne zanęty, znaczy bazą będą dwie różne zanęty, ale dodatki będą praktycznie takie same chyba, bo nawet takie same, naprawdę, dosłownie. Zanęty bazowe to będzie tutaj Karola, pokaż może.
Mam skrapera, karplin karaś. Do tego tam mam płatki owsiane, zagotowane i dodany miód. Dodam też trochę melasy. I tam jeszcze coś z Krzychem się na pewno ugadamy.
Tak.
A Krzychu teraz opowiedz o swojej.
Sobie powiedziemy, ja mam jeszcze taką starą resztkę, to jest też lin karaś, XXL, taka gruboziarnista. Co tam do tego pójdzie? Na pewno kukurydza konserwowa, może trochę melasy jakieś stare, ale to tam zobaczymy. Mam jeszcze, mi został od ostatniego wypadu pelet kukurydziany. Trochę go jest. Ładny. O Jezus, jeszcze coś psuje. I trochę pęczaku mam, ugotowany pęczak.
No.
I trochę dopalony wanilią. Tego trochę dodamy. Mamy na przynęty białe robaki. Chyba mamy.
Mamy.
Mamy. <laughs> I czerwone mamy. No i kukurydzę. No. Już mamy zrobione zanęty. Tak moja się prezentuje. Naprawdę sporo ziaren mamy. Jest fajnie domoczona. Wszystko ładnie, ładnie pachnie też. Ta zanęta ogólnie, to Dragona ma taki zapach, no ciężko go określić, nie? Taki no słodki jest, a nie wiemy co to jest za bardzo. Ciężko nam coś wymyślić. Tak wygląda moja. Inny kolor ma, jest trochę jaśniejsza. Jak sobie tak porównamy. Jest sporo jaśniejsza. A też praktycznie dodatki, no tak jak mówiliśmy, takie same. Też ładnie ten domoczona. Karol trochę więcej płatków owsianych dał z tym miodem, to ona się tak ładnie jest sypka, zobaczcie, ale tak bardzo wiąże. Bardzo, bardzo fajnie. No nic, zobaczymy jakie będą efekty.
Dobra, pokażemy wam teraz zestawy, będziemy zaraz wrzucać. Teraz to są nasze takie lżejsze zestawy, można tak powiedzieć. Tu mam koszyczek <clears throat> 10-gramowy, rurka antysplątaniowa, wygięta, w ten sposób założona, że <clears throat> ta krótsza część jest jakby na końcu zestawu, <clears throat> bliżej kija, tak, bliżej kija.
Bliżej wędki.
<clears throat> Potem mam tutaj śrucinkę, <clears throat> żeby blokowała mi tutaj tą rurkę. Przypon, tutaj z hakiem numer 8 bodajże, tak 8, i tu założyłem sobie czerwonego robaka, na razie takiego niedużego, później może założę większego. Teraz Karola zestaw.
Ja mam też tutaj rurkę antysplątaniową, tak jak kolega. Mam koszyczek 5-gramowy, ja mam taki lżejszy i okrągły właśnie.
Tylko ty masz okrągły, nie?
Już jest napełniony zanętą właśnie. Tutaj mam stoper i mój przypon z haczykiem numer 6 i robaczki białe.
No. Okej, teraz do wody. Teraz drugi zestaw. Takie są mocniejsze kije. Tu mam sprężynę. Z obciążeniem nawet już teraz nie pamiętam, jakie to było obciążenie. Tu jest dość gruba żyłka, chyba 0,24 czy 0,26, taka naprawdę godziwa. Tu mam krętlik. Jeszcze mam taką gumkę ochronną na ten krętlik. Przypon. Już nie pamiętam, jaka średnica. Z hakiem numer 6. I tutaj dwa ziarna kukurydzy.
U mnie zestaw podobny. Również rurka antysplątaniowa, koszyczek okrągły, 15 gramów. Przypon, haczyk numer 6 i czerwone robaczki.
No. Zostały w wodzie. Tutaj nasze stanowiska. Tutaj Karol będzie urzędować. A ja tutaj kawałeczek dalej. Tutaj dwa moje kije. Obydwa z sygnalizatorami elektronicznymi. No. Teraz tylko czekać pozostało nam na zdobycz olbrzymią. Karol coś przyciął? Ale chyba okaz jakiś to nie jest to.
Nie, coś jest, ale...
Ale coś jest. Bardzo ładne branie było.
O, co to?
Może nie tak źle. Podbierak ci.
O kurde, tutaj nawet teraz, pod koniec.
Może się rozkręci. Mam nadzieję, że karaś może.
O, tak, nawet ci powiem, patrz.
O Jezus, zaraz się wywalę. No, coś tam jest. Jakaś... Nawet godziwa. O, ale się wiatr rozpętał. Jest karaś. Oj, oj, oj.
Malutki na początek, ale dobre i to.
No. To był biały czy czerwony? Niedużo, ale jest.
Czerwony.
Taki maluszki to jest.
Na początek dobry. Złoty? Złoty.
W drugą stronę pokaż. No tak, taki rękowy, no. Może nie duży, ale jest ładny, bardzo ładny.
A złoty chyba, nie?
No taki, no nie wiadomo, taki jest nie tego.
Taki no.
No. Sam nie wie, co on chce. Karol nie patrzył na drugą wędkę, a ty też branie.
Ale nie. Ale za późno, kurwa.
Ale chyba nie ma, za późno.
Nie ma.
Ajajaj.
A znowu był cały.
Ale ping-pong zupełnie u góry, <laughs> a szkoda. Karol coś przyciął. Chyba trochę ciekawszego niż ostatnio. Jeja. Gdzie to mam iść? <clears throat> Czy ja dojdę do? Nie, nie. Ciężka sprawa, jeszcze wam powiem.
Ja.
Co jest?
On tam idzie, w tamtą stronę. A chodź z tej strony, jak się udało.
<laughs> A ja się utopię się tu. Utopię się. O.
O.
Ten jest ciekawy. Ten jest fajny.
O.
A to się nie spotkał?
Nie, bo ja poszedłem w tą stronę.
Oj. No, to jest fajne. Tak, jestem ciekawy.
Zaczyna się ciekawie.
Tak, ładne, ładne.
O.
Ładne łuski, srebrzyste, a? Bardzo ładne.
O, zobacz.
Chyba ten sam kij na czerwonego.
Nie, na białego.
Na białego?
Na biały.
O, super. No ładny.
No pięknie. O, Krzysiu coś przyciął. O, poteczka malutka. Ale zawsze coś.
Au! Aj, na czerwonego robaka się bawiło, bawiło, jejo. Dobra, płynie tam.
Od razu do wody. A my sobie powoli grillka robimy. Troszkę zgłodniliśmy. Ale małe.
Coś nam przerwało jedzenie. Szamanko, coś tam jest, ale...
O kurde.
No. Idę po podbierak może.
A nie, tylko teraz, przy końcu trochę.
Wiesz co, ja się do ciebie dostanę, ha? Tu jest, się da iść?
O?
O, tu jest jeszcze stary.
Tak. A to coś małego. Oj.
A może nie aż tak bardzo, ale dupy chyba nie urywa, co? O nie, no fajny karaś.
O nie, ładnie.
O jest, zapomniałem kamerować, o fajny.
Nie zacząłeś?
Nie, cały czas. Wszystko chwyciłem, tylko w jednym momencie zacząłem chyba sobie nogi kręcić, także przepraszam was.
No. A dobrze, że mówiłeś, bo
Ojej. Tak jakoś kątem oka zauważyłem. Ojej.
sobie tu grillka ładnie mamy.
Zobaczcie, my tu wszystko rozłożone, tu nałożone, jemy, suróweczki, wszystko bajery.
Czekaj, bo się spali. O kurwa.
No właśnie.
<laughs> O Jezu. Jest dobrze.
A ten?
Dobrze jest.
Kiełbaski tu się rypią. Dobra, odhaczymy go i na razie rybki do siatki, ale potem wszystkie wypuścimy na koniec. Też ciekawy, podobny do tego ładny.
Oj, mocno się wpięło.
No to wypychać zaraz, będzie dobrze. Jest.
O, jest coś.
Czy nie ma?
Jest, jest. Ba.
Ale nie dużo.
Nie no, ładny, ładny.
No nie.
Ile?
Podbierak?
2-3 minuty później. Moment, ja po podbierak skoczę tylko. Dasz radę?
Nie, nie było.
Linek, o, ładnie. Już idę, idę.
Taki maluch.
O, ale ładny. No proszę.
O Jezu, ale jestem obżarty. Ojej, ale jak głęboko zeszło.
Kilka minutek.
Trzeba też wypychać.
Po moim. O, ładny, bardzo ładny.
Kukurydza i biały robak.
Kukurydza i biały robak. Oj, stój, malutki.
Dobra. Dobra, wyłączę na razie. Linek nawet się złapał pod wymiar. 25 ma. Kurczę, zahaczyłem się. Moment. Dobra. Ale od razu on wędruje od razu do wody. Szkoda go męczyć. Okej. Bez jakichś wątpliwości do domu. Się trochę natleni chwilę.
No, no idź, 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 idź.
Trochę go tutaj ten, że poruszam, żeby się natlenił. O, już chcę. Już chcę iść, no dobra. Ale poszedł godnie.
Poszedł. Dobra.
Karol coś przyciął.
Małe, małe, małe.
Ale małe coś. Ja nie idę pod podbierak, nie?
Nie. O, tylko ładne branie było, ale tak to jakieś malutkie.
Dobra, nie. Jest, czy w ogóle nic nie ma?
Jest, ale małe.
Jest, płoteczka chyba, co? Ta, niedużo.
Płoteczka. Ale na dwie kukurydze wzięła.
<laughs> No właśnie, to hardkorowa płotka.
Taka mała, a na dwie kukurydze.
Już jest koło 21, nawet po 21.
Oj. Poszło samo, dobra.
Chyba popłynęło. Zaraz się będzie robić ciemno powoli.
O! Piękne branie było, uderzyło w wędkę.
Jest.
Jest coś, dobra.
Chyba, ale niedużo.
Coś małego. Ale o. Ale branie było piękne.
Podbierak?
O.
No to jest karaś, idzie w bok. O.
To poczekaj. Idę po podbierak już. Jeszcze trochę jest jasno. Dobra, jestem. Potrzebujesz podbierak? To dawaj go tu. Okej. Dobra, jest. Bardzo dobrze. No i piękny.
Broń aktywna. No białe robaki.
Kolega siedzi właśnie tutaj obok mnie. I słyszeliśmy, jak uderzyła bombka w wędkę, więc branie ładne.
O, no i pikacz też dawał, nie? No taki za wielki nie jest, ale zawsze, nie?
Piękny.
Ładnie, jak w tempo zacięte, zobaczcie. Tutaj zupełnie w nożyczki.
Tu na aparacie
Może być słabo z jasnością, nie?
właśnie jest jaśniej niż w rzeczywistości.
Tak? No to dobrze. Zupełnie w nożyczki. O!
O, bardzo ładny.
Świetnie. Ojej.
Dobra, to do siateczki i rano wypuszczamy wszystko.
Czy widać?
Nie, chyba nie.
Coś chyba przyciął kolega, ale nie ma nic.
Nie, nie. Nie, płoteczka.
Płoteczka. Ale i tak jeszcze chyba w miarę widać. Mamy latarki, świetliki. Jakoś dajemy radę.
I to.
O.
Karol złapał takiego karasia. Taki 30 może. Ładne branie, odjazd taki. I hol nawet taki trochę fajniejszy. Ładny jest. Już jest noc naprawdę.
Nic nie widać.
No, trochę sobie pomagamy światłem. No białe robaczki chyba.
Na białe.
Teraz ja przyciąłem takiego. No, też taki nieduży, taki średniaczek. Jak te wszystkie. No, do siatki. Jest kolejny nocny karaś. Tym razem Karola. Taki podobny do tych wszystkich. Teraz ja mam takiego zawodnika. A mieliśmy z nim spory problem, bo nam się zahaczył w trzcinę, mi się zahaczył, musiałem go wyciągać. Się męczyłem chyba z 10 minut, może trochę mniej, ale w końcu wydostaliśmy go. Taki rozbójnik niegrzeczny. A nie jest za wielki. Mam kolejnego, już jest koło 4 rano. Przez noc mieliśmy naprawdę sporo ryb, już nie nagrywaliśmy wszystkiego ze względu na ciemność. Ale naprawdę brania są częste, zdarzały się dublety u mnie, u Karola. Znaczy, to jest sympatycznie, tylko wszystkie są właśnie takich rozmiarów, takie dość nieduże. Znaczy, to są i tak przyzwoite, ale nie takie wielkie.
O, mamy troszkę większą zdobycz.
No, ale tak ponad 30, ale to nie jest taki zły.
Już kilka było, tak? Ale ten jest jeden chyba z większych.
Tak. Mhm. Na ziarno kukurydzy i chyba dwa białe robaki. Karol przyciął rybkę.
Nie trzciny, nie trzciny, nie!
Ech. Dobra, idę po podbierak. A dopiero chyba to zarzucił. Mi się wydaje. Posuń się waś, panie.
Czekaj, żeby nie wyszedł do powierzchni. O, ładnie.
O Jezu, o Jezu, o Jezu. O Jezu!
Cześć.
O Jezu! Jezu!
Trzymasz?
<laughs> Spokojnie.
O, ładny.
O Jezu, o Jezu, o Jezu. Teraz naprawdę, o Jezu, zaraz się wywalę. To nie będzie tak przyjemne. No, standardowy pan Karach.
Nie, nie, to jest ten chyba większy, taki jak ty miałeś przed chwilą. Zobacz.
No, trochę tak, trochę większy.
Ładnie zapięty.
Nie ma co.
No i jeszcze troszkę. Dobra.
No, ciekawy jest, interesujący.
Właśnie.
Okej.
Jakiś standardowy.
Potrzebny wypychacz.
Coś Karol przeciw fajnego. Taki ładnie pracuje. Chyba będę musiał lecieć pod podbierak, coś mi się wydaje, wiecie?
No.
O, ale zobaczcie na kij.
No kurde, musiał.
Piękny. Dobra, ja idę po niego, misja samobójcza. To nie.
O, jest, poszedł, wyszedł.
Ten się ten.
O, ładnie.
Czekaj, czekaj, on nie jest taki. Taki. 30 pewnie. Karol ma kolejnego. Też bardzo waleczny. I już wyciągamy ryby, powoli się wijemy. Jest około 7.
O Jezu.
O ja pierdzielę.
Ale ciężkie, to chyba się chyba 10 kilo ciężkie.
Tak.
No zobacz. O.
Trochę tego jest, zaraz zważymy sobie wszystko. No. Przyłożyliśmy na razie ryby do wiadra. Karol, koksu podniesiesz?
Podniosę. Ładnie.
Jest. No, ponad 9, prawie 9,5.
9,5.
Takie dobre, kurcze. No nieźle nawet tego nawaliliśmy trochę i bo będziemy zaraz wszystko wypuszczać.
Same ładne, naprawdę.
Różne są tu. Ten jest ładny, o.
O, ten jest ładny. Oj.
Ten jest fajny. Dużo tego jest naprawdę.
Dobra.
Karaś.
Największy.
33 kg ważyliśmy. Taki niecały, no praktycznie kilogram. Trochę wiaderko odjąć, no około kilograma. Zobaczcie, ile tego mamy.
Nasz cały połów.
Zaraz wszystko do wody, tak jeszcze chcieliśmy jakieś zdjęcie zrobić ładniejsze. Oła. A liczyłeś ile sztuk?
No zaraz ci policzę.
Wypuszczamy wszystkie ryby teraz.
Wszystkie do wody.
Naprawdę trochę nam się udało tego nałapać. Ładnie wszystkie odpływają.
No, to super kondycja.
No. Chwilę leżałem może na trawce, ale cały czas wodą polewaliśmy. Wszystko jest super, ładnie odpływają. Jest ładnie. Największy miał kilogram. Potem było na pewno sporo takich półkilogramowych i mniejszych.
Nawet więcej nawet niż pół troszkę.
Tak, różne były.
Niektóre były zupełnie.
O, brania jeszcze są też.
Jeszcze tam są brania.
O, ten też popłynął.
No, idziesz? No idź. Proszę.
Niektóre się wydają, może mają chwilowe problemy, ale nie, jednak płyną ostro. Twarde, twarde sztuki z nich. Oj, zobacz, wraca do ciebie, tak cię kocha. Czekaj, go trzeba naprowadzić tutaj, biedaka. Hopa.
I następny.
I kolejny.
24 sztuki.
Ojej, zobacz, jakie duże zostały na końcu. Ojej. Piękny.
Ten. O kurczę, ten jest piękny.
No super.
Kilogramowy.
Tak.
Aż idzie. No.
Czy tu jego kolega? Wyścig. <laughs> A, on poszedł pierwszy.
On jest większy. O.
Się zakręcił? No dobrze, poszedł.
Gdzieś tam jest chyba.
No i zobaczcie, jak na polskie wody ładne śmieci.
Wszystko.
Czekaj, nie z tym śmieciem.
A, to jest dobre.
Nawet się nam udała dzisiaj. Wyprawa nam się udała.
Sporo siedzenia.
Sporo, tak.
12-13 godzin.
Tak, ale myślimy, że było warto.
Ale warto.
Tak. To my się z wami żegnamy.
Na razie.
Cześć.